Widzowie, tak jak ostatnio wam... Szymon, zaczekaj chwilkę, nagrywam. Widzowie, tak jak wam ostatnio mówiłem, mam współpracę z pewnym youtuberem, a więc ja zrobię konkurs i on może wystąpić na tym konkursie. On jest troszeczkę sławniejszy ode mnie. Pula nagród to jest 5000 fałdolców. <clears throat> I jeszcze dodatkowo 2800. To jest cała pula nagród. Co gramy? Wszystko nie jest zaplanowane, ale pierwsze rundy, czyli że te pierwsze rundy na 100 osób, to są rundy, które będą takimi rundami jak chowany, berek, no berek będzie ciężki w Fortnite, Simon Mówi i inne takie. A więc a ostatnie rundy to będą jakieś 1v1 bijatyki, ale na pewno będzie Go Go Ted. I jeżeli chcecie, to mogę zrobić jeszcze Squid Game'a. I w Squid Game'ie to będzie ostatnia runda. Squid Game to będzie ostatnia runda. Ja tam wezmę sam udział, ale nawet jak ja wygram, to ktoś inny dostanie to wszystko. I to jest ta mapka Squid Game'a, a więc przejdźcie ją sobie całą, jeżeli dacie radę.
O kurde.
I jeżeli dacie radę ją przejść, to może będziecie zwycięzcami 5000 fałdolców. I będzie jeszcze parę innych mapek, których nie mogę wam tak zdradzić, bo będziecie mieli za łatwy win. Szymon, nie ciesz się tak jeszcze. Już widzicie?
Czekaj. Cieszę się stankiem. Chory zarobisty.
A więc dobra, na dziś to chyba koniec. Ja byłem Kamisoki i widzimy się w następnym odcinku albo shortsie. Zapraszam do mojej ekipy. Macie mój niczek. Nara.